Wspomaganie nawigacji, wspomaganie pokonywania przeszkód, wirtualna barierka, zasięg skanowania. Eee... Ustawienia dostępu. Wiem, że jest, więc zasięg skanowania nie, czas skanowania.
Nie, walkę to sobie zostaje tak jak jest, bo walka jest fajna.
Wskazówki dźwiękowe, no to będzie tu. Chyba. Czekaj, zaraz ci znajdę. Gdzie to jest? Dobra. To się nazywa Navigation and Travels, czyli tam masz nawigacja i podróż, tak?
Tak, no to mam.
Eee, I tam masz włączone, usprawniony tryb nasłuchiwania. To jest to, tak? Poczekaj.
No tak, mam to.
Masz to włączone. I to jest...
Mi pokazuje, że mam... Fabuł... Według fabuły to mam iść w tą stronę.
No i teraz jak powinieneś skanować, to teraz powinieneś widzieć, gdzie są itemki, jak masz to włączone.
Mam pokazane strzałkę.
Pod L trzy to było.
Mam pokazane strzałkę, gdzie mam iść.
A to, to ciekawe. No to takiego <laughs> czegoś to chyba lepiej nie włączać. To tak trochę psuje też poszukiwanie wyjścia albo z czegoś. Według mnie.
No ale właśnie... Pyk. <laughs> Jak to dziwnie wygląda. Pyk. Ech, czyli jednak... A proszę, drzwi są. Chyba tą grę o dziesięć godzin.
Ale
Manny.
Robi się.
weź tam może to usprawnione włącz i zacz, bo tu jest w tym miejscu... No, trochę zaspoileruję. W tym miejscu, co teraz jesteś, to jest pełno itemków.
Panie przodem.
Jeszcze miesiąc i się nie przecisnę.
No dalej, Abs.
Panie przodem, tak?
<laughs> Lubię cię.
Lubię cię, Aps. Aps szefuje?
Okej.
Abby, przypominasz trochę twojego taty.
No właśnie, bo mieliśmy rozmawiać z Madzią na temat tego, jak...
Nie bardzo. Te rośliny mają się dobrze.
Masz rację.
Wiecie co? Nie jest źle.
Czego?
No, na temat e, tego,
Miałyście szansę się do siebie zbliżyć.
Zamknij się.
Zamknij się.
jak e, ludzie wariują i wręcz...
Zadziałało.
A, no.
Nie wiem, czy słyszałeś na temat tego, co ludzie robią.
Że aktorce, która podkładała głos Ellie, y, ludzie normalnie grożą śmiercią i tak dalej.
Aha! Okej.
No.
No, to jest o Abby.
E, Okej, no to ktoś tu chyba jest mocno bany.
Mm, No, to kwarantanna chyba, wiesz, tak troszeczkę stracili goście poczucie rzeczywistości, nie?
Dokładnie.
Nie pomijając to, że uważam, że grożenie ludziom w ogóle jest głupie, to no, to jest ogółem po prostu idiotyczne, jak goście nie mogą sobie ogarnąć, że to jest tylko, wiesz, zawód, ktoś wykonał swoją pracę, nie?
On nie miał...
I w ogóle to jest gra tak naprawdę, co nie?
No.
Tak, bo chodzi o to, że o, zabili Joela, jak to mogli, skurwysyny, oddawać Joela.
Mm.
Co nie?
Teraz wyobraźcie sobie, jakby tak y, w każdym, wiesz, za każdą postać w Grze o Tron chcieli komuś grozić <laughs> śmiercią.
Ja pierdzielę.
Nie. Ale tak samo, wiesz, było z Mass Effectem trójką, nie?
No.
Że tak się długo bejtowali ludzie Mass Effect trójkę, że musieli zrobić inne zakończenie w formie D L C.
Masakra. Nie, według mnie to jest głupie, no. To jest czyjaś wizja artystyczna, jeśli się z nią nie zgadzasz, no to trudno, napisz recenzję, że ci się nie podoba wizja artystyczna, nie? No, ale żeby komuś autentycznie tam grozić, czy jakieś wyzywać, no to już bez przesady, zwłaszcza ludziom, którzy nie byli związani z produkcją tej gry, nie?
Ona po prostu zrobiła...
Znaczy wiesz, w sensie stworzeniem gry. Oni tylko przyszli, powiedzieli to, co mieli powiedzieć i tyle.
Ona? Skanęli hajs i do widzenia, nie?
No, średnio mogli powiedzieć, nie, nie zabijajcie Joela.
No,
No bo byłoby takie, ale
Masz kolejną?
Tak.
przepraszamy, panie, płacimy za podkładanie głosu.
Ej, znam grę, w której mogłabyś nimi zagrać.
<laughs> Może później.
nawet większość tych aktorów w ogóle nawet nie chce to zagrała, po prostu przyszli do pracy, tak? I to jest takie abstrakcyjne, że no... Rozumiem, mo- wizja tego, co miało być w tej grze, a wizja, co zostało, się różni, ale no... Co aktorka ma wspólnego z tym?
No.
Ale naprawdę, no okej, no przyznam się, że w tych czasach no ta gra trochę doprowadziła do tej depresji może niektórych ludzi, ale jeżeli jednak ktoś za bardzo się wczuwa grę i klimat et cetera, to może nie powinien grać takie gry, wiedząc o tym, że nie da rady psychicznie przez to przeboleć.
No.
No mi jest też przykro, że Joel zginął, no bo no, grało się nim w pierwszej części, nie?
Przywiązał się do osoby po prostu.
Tak, do postaci. Jakby nie było może fikcyjnej, ale jednak postaci, nie?
Tak samo jak do Ellie.
No ale to jest post, post-apo,
Bardzo mocno.
Przed nami baza.
więc no to...
O Jezu, nie to.
Nie widać blizn.
Muszą tu być.
To nie stójmy.
E, tutaj macie. Bo ja wysłałem na innym TeamSpeaku to.
A tylko dlatego, że Abby pozamordowała połowę znajomych Ellie w grze,
Pamiętacie, jak kiedyś mogliśmy tędy przejść bez obaw, że zaatakują nas blizny?
to winią bohaterkę, podkłada- aktorkę podkładającą głos. No, come on! Tak samo dzisiaj w Madzi wysłałem na temat, bo wiesz, że oglądam Roka, co nie? Mat.
A.
Tęsknisz za czasami pokoju?
No i zrobił on na live na Twitchu e, zestawienie
Było łatwiej, co?
Zbyt łatwo.
newsów i było tam gadanie na temat tego streamera WoWa, co popełnił
Straciliśmy czujność, a oni powiesili cały nasz oddział.
To był odwet za to, że zastrzeliliśmy tamte
samobójstwo.
No.
dzieciaki.
Nie? No.
Okej, ale
I było... I, i rok, co nie, bo ja z Madzią już dawno na ten temat rozmawiałem, dlaczego ja się tak zachowuję wobec niektórych ludzi, co nie? I jej pokazałem, że Rok ma takie same podejście i tę samą myśl, co ja na ten temat, nie? Że mm, są ludzie, z którymi się, mm, wiesz, przyjaźnie, tak? Z którymi mam, e, że tak to określę, że na przykład tak z tobą, nie? Rozmawiamy, czasami się nie zgadzamy, co nie? Ale rozmawiamy ze sobą.
Często.
No, ale jednak rozmawiamy ze sobą, tak? Mimo wszystko jakoś tolerujesz to, tak? Wszystko. A na przykład taki Neas, co nie? Jak się grał nawet The Last of Us, no, całkiem fajnie. E, na przykład taki Neas, co nie? E, nie chcę się z nim spoufalać, bo go nawet nie znam. Nie rozmawiam z nim. Nie wiem, że mogę mu ufać, ale on mi mówi nieraz, jak mam live'a prowadzić, co mam zagrać, czego nie mam grać, co według niego źle robię. Mm, wiesz, takie kontrolowanie tego wszystkiego, nie? To jest tylko live, to jest przedstawienie tego, co ja chcę robić. Jeżeli się nie podoba, okej, możesz zostawić komentarz, ale nie dyktować mi, według ciebie tak ma to być, tak to ma być i inaczej, nie? Że mm, muszę być okropny na niektórych ludzi, bo inaczej wyjdą mi na głowę i ja będę tylko czyjąś marionetką, aż w końcu nie wytrzymam.
te dzieciaki zaatakowały nas.
Sorry.
Co ty byś zrobił?
Bo ja wiem, nie strzelała do nich jak do chaty.
Poza tym wysłałem artykuł jeden ciekawy, gdzie pracownik Cloud nine,
No.
Masza też nie.
os- znaczy nie pracownik, chyba ktoś inny, nie pamiętam już dokładnie co tam było, ale
Sami się o to prosili.
Mhm.
oskarżył gracza Cloud nine za granie policjantem w grze, że to jest niby bardzo rasistowskie.
Nie chcę zapeszyć, ale coś ty cicho.
Ej, nie, ludzie już naprawdę troszeczkę przesadzają z tym wszystkim.
Miej oczy szeroko otwarte.
Nie, szczerze, według mnie powinni karać tych ludzi, którzy robią ze wszystkiego takie wielkie szambo. To tak samo jak ty byś mnie oskarżył, że ja gram właśnie teraz Abby, gram morderczynią Joela i chcesz mnie oskarżyć za tego, że gram fikcyjną postacią.
No, koleś oskarży, kolesiuwa oskarżyła po prostu gracza Cloud nine za granie policjantem.
Nie, to już jest naprawdę po prostu przesada i to grubo.
O Boże, ludzie powinni się iść leczyć.
Mhm.
Dobra, mam ten kosz na śmieci. Co z nim trzeba zrobić? O, teksturki się udały. To niedługo to w ogóle będą pozywać za to, że w ogóle żyjemy. Ej, to...
No, wiesz, w twoim przypadku, w moim przypadku to ja przynajmniej jestem jeszcze, wiesz, kobietą, to ja jeszcze przynajmniej jestem w jednej jakiejś tam, wiesz, uciśnianej grupie, ale ty to, wiesz, biały, heteroseksualny mężczyzna, to już tragedia.
To... O, wiesz...
Dlaczego ty w ogóle jeszcze żyjesz?
No... No, a ty za niedługo... Ej, ej, czemu ty nie chcesz dać oka, no? Jak to nie chcesz dać oka?
Co?
Tak się mówi na coś innego, no. Nie będę mówił, żeby nie obrazić, tylko wiesz, co chodzi. Że według niektórych ludzi kobiety to są maszynki do robienia dzieci, nie?
Mhm.
W sumie patrząc na ciebie, to ta.
Ha, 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 ha.
No.
<laughs> Osoba się zgodziła, to tak.
Madziu. Madziu.
Co? A nie chciałbyś mieć ze mną dzieci?
Ale nie jestem reproduktorem.
Nic nie mówię.
Ja się czuję, ja się czuję, ja się czuję wykorzystany w tym momencie.
Ja tylko stwierdzam fakty.
Tutaj.
On... O Jezu, dobra, nie będę mówił.
No Weronika mnie wykorzystała. Ja mnie to...
Coś blokuje drzwi.
Nie, w sumie to można faktycznie patrzeć w dwie strony, nie?
No... W sumie masz rację.
Lenny, zajrzyj tam.
Robi się.
Po drugie żyjemy w takim świecie, że i kobieta, i facet, i facet wykorzystuje drugą stronę.
Mhm. Po prostu ludzie się wykorzystują nawzajem.
No.
Kabel o coś zaczepił.
Kiedyś cię przekonam, że istnieją więcej niż dwie płcie. Kiedyś. Kiedyś.
Kurde, wiesz co, istnieje bardzo dużo.
Mel, zostań z Alice.
Na przykład jest e, helikopter Apache.
Spróbuję otworzyć te drzwi. Znaleźć dla was wejście.
Mhm.
Super.
Na Facebooku przecież jest, można takie coś sobie ustawić.
No. Ja mam na Facebooku wpisane non-binary, czyli they, them i żeby używali neutralnego języka.
I?
Wciąż ani śladu blizn. Może się poddali?
O Jezu.
Żartowniś.
To dość wysoko.
Czasami to ryje tak mocno banie.
Tak, całkiem.
Mm.
No.
Załatwione.
Ale właśnie, Madziu, bo, bo jeżeli...
Ale ja wiem, ja jestem
Bo jeżeli...
Dobra, Mel.
śnieżynką, tak się nazywa Special
A, ale...
Jesteśmy.
Snowflake, wiem o tym.
Ale słyszysz?
Co?
Ale skoro ty mówisz, pytasz się mnie, czy ja bym nie chciał mieć dzieci. Pytanie, a czy ty byś nie chciała mieć dzieci?
Ja nie wiem, czy ja nie mówiłam ci o tym.
Dobra, dalej.
A, to skąd te pytanie do mnie?
Nie, no. A, to było do tamtego.
Dzięki.
Tamtego.
W porządku.
Wiesz. To powiedziała dwie strony. A nie, że tylko jedna strona chce być rodzicem, nie?
Nie, bo to chodziło, że ten... Ma...
No sama, sama, nie, sa, sama zapytała się, czy chce mieć z tobą dzieci.
Zobaczysz? Nie chce mi się. No bo to było o tym, że właśnie, że ty widzisz kobiety tylko jako reproduktorów, nie? No i tam mówi, że wcale nie. No i ja wtedy, no i co? To znaczy, że nie chcesz mieć ze mną dzieci. Nie chciałbyś.
Ech, zamieszałaś teraz jeszcze bardziej.
O Jezu.
Jeszcze bardziej się wkopujesz. Oj tak.
Co się wkopuje? Bo nie rozumiem.
Madzia w moich oczach.
Madzia?
Wasta po prostu, Wasta po prostu nie wie, o czym ja mówię.
Nie, Madzia się nie wkopuje. No, chyba ma, masz rację.
Ale ja wiem, o czym mówisz.
On se tam spokojnie gra.
No ja wiem, Wasta działa bardzo jednotorowo.
No, a na temat gier, ciekawe, ciekawe se...
On może się skupić albo na grze, albo na tym, co mówię. Jedno zawsze cierpi.
E,
<laughs>
em, właśnie na temat gier. Nie wiem, czy pan Jacek jest, ale chciałbym mu bardzo podziękować za prezent, który zauważyłem zaraz po włączeniu, e, że tak to określę, komputera.
Dobra.
O, kurde. Pochwal się, Wasta.
E, bo wczoraj rozmawiałem na temat z panem Jackiem, co nie, dlaczego uważam, że plag, no, opowieści Plagi, co nie, są warte obejrzenia.
Podeprę.
Sorry.
Nic wam nie jest?
Ta! Korba pękła.
Co teraz?
Abi, spójrz. Wyjść.
Manny, trzymaj się! Zaraz znajdziemy drogę na dach.
O, mam warsztat, będę mógł broń zupgrade'ować.
To jak? Cieszysz się, że się z nami zabrałaś?